Lo, Ta, dwadzieścia trzy. Ko, Ra, osiemnaście. Uwaga, uwaga, nadchodzi.
No ten ma.
Pa,
Tutaj mamy znowu jakiś model samolotu.
Taki bez kabiny, tam się wsiadało i on latał.
Kolejny model samolotu.
A tu zobacz, jak to.
Kolejne modele samolotów. Ale tu mamy wodoloty. Tu.
No.
Co lepsze, ja lubię wodoloty. Bo lubię statki i samoloty.
A tu duży. A zobacz, a tu MiG dwudziesty dziewiąty. Taki mały.
Tam jest coś niemożliwego.
No. Chodź, zobacz, jakie mają ten śmigło duże, co?
Tutaj znowu jest coś niemożliwego. Ale co to jest to?
Duże śmigło.
Ten dugiel, zobaczcie. O, tam mamy wodolota.
No tak jest. Chodź, kochani, dalej pójdziemy, zobaczymy.
A jeszcze tutaj wam pokażę, tutaj wam pokażę.
To są takie titany, ten też latał.
I tutaj na dole to nic nie ma.
No.
A stamtąd się wracamy.
A ten zobacz, fajny.
Tutaj możemy podziwiać pianino, które samo gra, nie wiem dlaczego. Kolejne jakieś podziwki. Pianino, tak jak wam mówię. I tutaj. I mój ulubiony. Filiżanka, nie wiem co ona tam robi. Chmara samolotów. Naszych polskich oczywiście. O, to jest nawet jeden duży. O, a co to jest tam? Tutaj dopiero to jest duży model niż to. Jeszcze w sumie wam pokażę recepcję. Na razie tak to wygląda. Ale musimy się wrócić na pewno tam do, sam do samolotów. I dobrze zgadywałem, że tamten duży samolot to C sto trzydzieści Herkules. Ale ładny orzeł.
A tu co inne.
Tu mamy bombę atomową.
Jeszcze raz się przejdziemy z samolotem. Tylko, tylko pokażę szczegóły. Tutaj jakieś haki, które się mocowały. I się skakało stąd. Oczywiście niemiecki samolot. Tutaj kolejne jakieś samoloty. Ten jest tutaj. No i ta kabina. Śmigło. Wszystko ładnie, proszę bardzo. Tutaj są rzeczy. Tam są jakieś kolejne ciężarówki.
Chodź, to jest artyleria przeciwlotnicza.
Tam jakiś jest samochód, tam jakiś samochód. No i idziemy. Tamten to jest C sto trzydzieści Herkules, tak jak miałem rację. Właśnie idę odszukać moich rodziców. I idziemy jeszcze do jednego miejsca. Wpadajcie tutaj koniecznie. Polecam. W recepcji jeszcze macie zestawy wojskowi, breloki, wodę, automat, planszówki, jakieś tam puzzle. Teraz idziemy do bazy wojskowej. Tak mi się wydaje. O, tutaj jeszcze wam nie pokazałem. Im minus dwa. Działko, proszę bardzo, jakie piękne. Tutaj nasz polski samolocik. Zaraz wam jeszcze powiem, co to za samolot. Jak? Jak minus czterdzieści. Którędy przeszłaś?
Ten.
Tędy?
No. Popchnij.
Chodź, wuju.
Możesz wyjść tamtędy.
Nie. Pójdź. Patrz, jak się
Ty, ale tędy można wejść.
Dałem się jak, jak łania, jak, jak sarenka.
Tam Julek jeszcze z tyłu jest. Jest, daj na chwilę.
Właśnie wyszliśmy już z tego. Teraz czekamy na mamę.
Mama do toalety poszła?